Siemano, z tej strony Bartek i witajcie na kolejnym vlogu w moim kanale. Na moim kanale. I dzisiaj chciałem trochę z wami porozmawiać o półfinałach UEFA Champions League. No i tak, w półfinale FC Barcelona trafiła na Bayern Monachium, a Borussia Dortmund na Real Madryt. No i tak, dokładnie wczoraj, tak, wczoraj był piątek, o godzinie 12:00 odbyło się losowanie, transmisja na żywo i ogólnie w mojej klasie i chyba połowa chłopaków w moim liceum zrobiła to tak, że... O, poczekajcie. Wyglądało to tak, że... A, kurde, puszczaj transmisję, stary! Puszczaj transmisję! Leci transmisja, pokaż telefon! Ej, pokaż! No i coś mniej więcej takiego. No i moim zdaniem myślę, że Borussia będzie miała... Że mecz Borussii z Bayernem będzie dość wyrównany, ponieważ kurde, oba te zespoły są moim zdaniem w dość dobrej formie aktualnie. A nasz snajper Robert Lewandowski, który w reprezentacji za bardzo nie umie sobie trafić, za to w Borussii spisuje się fenomenalnie. A patrząc na drugi mecz, jaki będzie, czyli Borussia, <laughs> czyli Barcelona i Real, myślę, że Barcelona będzie miała, kurde, ciężki orzech do zgryzienia, bo bez Messiego nie idzie im tak dobrze. No a nie wiemy do końca, czy... Znaczy chyba już zagra Messi. Tak mi się zdaje, że zagra, ale kurde, Bayern jest teraz naprawdę w dobrej formie i myślę, że będzie ciężko Barcelonie w tym meczu, ale na swoim stadionie powinni dać radę, także nie wiem, obstawiam szansę tych zespołów 50 na 50, a w meczu Borussii myślę, że padnie wynik 2-1 dla Borussii w pierwszym meczu, a w drugim nie wiem, ale myślę, że przejdzie Borussia, Real raczej nie da rady. A tutaj będzie ciężko, także życzę powodzenia wszystkim zespołom. Pozdrawiam Was, narka. A jeszcze taka jedna informacja. Myślę, że te vlogi teraz będą pojawiały się częściej. Tak. Nara.